Witajcie kochani, jest Wielka Sobota. Wczoraj była liturgia Wielkiego Piątku, a ja jeszcze wieczorem obejrzałem Pasję Mela Gibsona. I jak oglądałem ten film, to zadałem sobie takie pytanie, takie pojawiło mi się pytanie, gdzie ja siebie znajduję w tej męce Chrystusa. Ja znalazłem siebie. I wydaje mi się, że to było dla mnie bardzo ważne, że siebie znalazłem, bo zacząłem rozumieć pewne rzeczy i mam nadzieję, że Bóg będzie je dalej jakoś tam uzdrawiał i działał w tym wszystkim. I wydaje mi się, że ważne jest, słuchajcie, dla każdego z nas zadać sobie to pytanie, gdzie ja siebie znajduję w męce Jezusa Chrystusa? Czy jestem w Ogrójcu, gdzie przeżywam jakiś po prostu samotność i strach i lęk, potężny lęk? Czy może jestem w momencie, w którym mnie ludzie sądzą, wielu ludzi mnie po prostu nie rozumie, może są tam jacyś ludzie, którzy chcą mnie wspomagać, ale jest to bardzo trudny moment. Może, nie wiem, jestem już w momencie, kiedy niosę swój krzyż i upadam po raz pierwszy, drugi, trzeci. Bardzo trudno jest się podnieść, ale próbuję się podnosić, walczę. A może jestem na samym krzyżu, w miejscu, gdzie po prostu wiszę, ogołocony całkowicie i wszyscy widzą może moje rany i nie wiem, no i różnie reagują na te rany. Może jestem w momencie, w którym mówię te słowa: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Albo Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Mam nadzieję, że dojdziemy wszyscy do tego momentu, w którym będziemy w stanie powiedzieć: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Także jest wiele możliwości, gdzie możemy dzisiaj być na tej drodze. Ja zachęcam może każdego z nas, żebyśmy sobie spróbowali modlić się i znaleźć to miejsce, w którym jesteśmy. Jak będziemy w tym miejscu, to żebyśmy pytali Boga, dlaczego jestem w tym miejscu? Nie wiem, czy jakieś inne pytanie tego typu. I żebyśmy pozwolili, żeby krew Jezusa nas uzdrawiała. No bo po to przecież Jezus przychodzi przez nasze życie każdego roku i każdego dnia, prowadząc nas do zmartwychwstania. Także życzę Wam, żebyśmy dobrze przeżyli te święta i żebyśmy żyli tym słowem, które wypowiedział Bóg. W Jego ranach jest nasze zdrowie. Żebyśmy korzystali z mocy Jego ran. Dobrego dnia, dobrej Wielkiej Soboty i pędźmy do zmartwychwstania.